Się Krzysztof. Słuchajcie, chciałem Wam powiedzieć kilka słów o motorze, o moim motorku, który niestety muszę sprzedać. Jeszcze 2 miesiące temu wszystko było robione pode mnie. Zrobione są hamulce, wymieniony płyn hamulcowy, wymieniony olej, jeździ na Repsolu. Zrobiony jest olej w wale kardana. Wszystko jest zrobione tak, jak miało być, żeby służył mi. Nawet opony zostały wymienione, są nowiutkie Bridgestone'y. Także ten motor, gdyby nie to, że zmieniła się sytuacja w moim życiu, nigdy bym go aż tak pewnie nie wyszykował. Rzeczy, które są dodatkowo zrobione, ma nowiutkie klaksony z Louisa i to fajne są klaksony, są potężne, bo to jest wysoko i niskotonowy. Zrobione są gmole, które są z motokuźni, więc to nie jest żadne chińskie Ali, tylko naprawdę solidna, piękna robota. Jest zamontowana szyba też od rzemieślnika kupiona w naszym kraju. Nie jest to może najwyższa szyba, ale ma bardzo dobrze osłania przed wiatrem. Ja mam 1,90 m i robi robotę. Fajną rzeczą jest również kierownica customowa. Pięknie podkreśla linię tego motocykla. Rączki, które też są customowe. Bardzo ładnie się prowadzi ten motocykl. Tutaj jest w komplecie mam tylny fotel. Jest zrobiony go tak trochę bardziej jak bober, bo tu jest podniesiony trochę błotnik. Dodatkowo są też pod kufry czy sakwy zewnętrzny stelaż. Sakwy są w komplecie. Na innych zdjęciach sobie zobaczycie, będziecie mogli sobie je obejrzeć. Tu jest fajna rzecz. Dodatkowe światło stopu Louisa, światło mijania i światło stopu. Bardzo ładnie to świeci, ponieważ ta lampa, no to jest już stara rzecz, więc świeci jak świeci, a to światło robi robotę. Z rzeczy, które są do zrobienia, których ja nie miałem po prostu czasu, no to to jest bardzo nieestetyczne tutaj, te śruby zardzewiałe, ale to trzeba po prostu wymienić. Jest tutaj przytarta rączka w tym miejscu i w tym miejscu jest przytarty wydech, ale to jest od spodu i tego nie widać. Wszystko inne, a no i kilka tutaj rys na baku. Wszystko inne jest zrobione igła prima. I teraz zobaczcie, cykniemy zapłon, odpala bez problemu. Przebieg jest 2300, przepraszam, 23 974, 24 tysiące kilometrów. Na moment nagrania tego filmu, ja normalnie na tym motorze jeżdżę w weekendy, więc prawdopodobnie tam może być potem ciutkę więcej, jak ktoś się zdecyduje. Zapraszam do kupna, naprawdę okazja. Motor stoi w Piasecznie, koło Warszawy. Dzięki.